Mm. Perkitsune chciałbym mieć, ale mam tylko zwykłego Ice'a. Mm. Mm. Perkitsune chciałbym mieć, ale mam tylko zwykłego Ice'a, ej. Jak nie Kitsune, to Buddha Perm, ale na razie lecimy sobie tak jak jest. Pierwsze morze i Ice ej. Pierwsze morze i Flame ej. Przez przypadek zjadłem Flame'a, ej. No i teraz już wiem, że oprócz Kitsune, Buddha i Dragona Perm chciałbym mieć też Ice'a i Flame'a Perm. Losujemy fruty, ej. Potem zjadłem magma, ej. I te fruty kupujemy, ej. Kitsune chciałbym mieć, ale mam tylko zwykłego Ice'a, ej. Jak nie Kitsune, to Buddha Perm. Ale na razie lecimy sobie tak jak jest. Pierwsze morze i Flame, ej. Pierwsze morze i magma, ej. Fruty czasem so słabe są, ej. Ale ich niestety nie może być perm. Chyba że ma się Robux, ej. Dragona i Buddę chciałbym mieć też perm. Perkitsune chciałbym mieć, ale mam tylko zwykłego Ice'a, ej. Jak nie Kitsune, to Buddha Perm. Ale na razie lecimy sobie tak jak jest. Pierwsze morze i Flame, ej. Pierwsze morze i znowu Flame, ej. Ej, sorry widzowie, że teraz może będę nagrywał odcinki z drugiego morza, ale po prostu za ten czas jak to zacząłem montować, nie montować, tylko nagrywać, to wbiłem drugie morze. Więc mam nadzieję, że wam się podobało i nara.